Toninka, chodź, zaczynamy. Witajcie kochani w naszym nowym vlogu. Tym razem jesteśmy gdzie?
Jesteśmy w Czarnogórze.
Po zaledwie dwóch dniach spędzonych w domu w Warszawie stwierdziliśmy, że chcemy znowu gdzieś wyjechać w ciepłe miejsce, tym razem miejsce przy morzu. Wybraliśmy BokaBay, zatokę BokaBay na, w Czarnogórze, na Czarnogórze? Na Czarnogórze chyba. Na Czarnogórze.
My way, 'cause that would be boring. Spend my last cent on cheese and champagne. What a wonderful morning. Never mind, she declined to the first date. It was only on my birthday.
Jakie to zdjęcie ma być?
Takie zdjęcie?
Może ci pomóc?
Już po tych dwóch doszłam do wprawy.
Ale to już jest ostatni. Już tego ostatniego nie rozkładaj.
Nie, wszystkie muszą być.
Za dużo.
I'm just having a good day, having a good day, having a real good morning. I'm just having a good day, having a good day, having a real good morning. Real good morning.
Co ty tam masz?
Kotka znalazłam. Siu.
<laughs> Jaki słodziak, pokaż go tu.
Wiem, że pewnie masz dużo bakterii na sobie, ale ty ciu. Ura.
Boli?
A, jak się wspina.
<laughs> On ci tam wchodzi we włosy, żeby ci siurka nie puścił zaraz tam.
Ciu. No coś to puści.
<laughs>
Patrz, jak papuga. Tym piratem. Tym piratem.
Kici, kici, kici.
O. Puś, puścimy go.
Kicek.
Kurczę, tylko on jest... Ojejku, nie bój się. Nie bój się, tam damy ci wody troszkę.
Nie boi się.
Nie wiem, czy ci nalać. O, korek.
Kurde, wodę za dziesięć euro daje kot. Za osiem czy za siedem.
Tu masz, tu masz wodę. O! Kochanie!
Skumał czacze, to ta woda.
No, zobacz, jaki spragniony. On w ogóle jak się go weźmie w rękę, to taki chudziutki.
<laughs> Jaki malutki w ogóle ten kociak. Ej, on chce znowu do ciebie wskoczyć, zobacz.
Feluś, no.
A czemu feluś?
Tak wygląda na takiego felusia.
Co?
Wyglądasz na te, wygląda na takiego felusia. No ja cię nie chcę tutaj kłaść, bo ty nie zeskoczysz, no. Ojejciu, no. Chodź. No i po co schodzisz?
Dwa, dwa koty, jeden duży, drugi mały.
Co ty mi tutaj... Oj, położył się, zobacz.
Położył się. Ej, a jak cię smyra, on chce się bawić, no.
Patrz, on chce cię bawić.
Weź no się z nim pobaw trochę.
Czekaj. Patrz, on się położył, jak się wtulił w ogóle. Patrz, patrz. Ci.
Nasz hotel, w którym przebywamy dwie doby, nazywa się Casa del Mare e, i położony jest na przy zatoce BokaBay. No i już jestem przebrany. Możemy iść.
Sebuś zabrał mnie na wakacje i zabrałam same klapki japonki. Nie wiem, jak tam wejdę.
No właśnie. Co ty świrujesz? Mówiłem ci, ale ja ci mówiłem, weź adidasy. To co, jedziemy teraz na tą e, zamek Kotor Świętego Jana.
A, Adidas. Muszę się ubrać.
E, tak?
Tak. Mamy go godzinę trasy. Yy, no i już poka- Tak, no.
czterdzieści minut, ale godzinę wchodzenia.
O mój Boże.
tysiąc pięćset stopni w górę.
Tak, no idziemy zob- zobaczyć. W ogóle ciekawe, czy tam, o Jezu, a jak tam będą bilety i trzeba będzie zapłacić gotówką, a my znowu nie mamy. Brawo dla nas.
No to trzeba może wypłacić.
Jedziemy, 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 bo droga przed nami.
Wypłacimy, no.
Idziemy? Ale się opalisz.
Ta, ta, ta godzina to chyba helikopterem.
Opalisz się przynajmniej.
Na Polaka chyba.
I teraz y, powin, powinniśmy nagrać drogę w takim przyspieszonym tempie. Jak Benny, muzy z, muzy <laughs> z muzyką Benny Hilla.
To by nam baterii do, nie starczyło we wszystkich, które wziąłem, czyli w pięciu. Hm. Jak tam buty już? Sprawują się?
Tak. Test, testuję.
Dasz radę? To będzie test. Co za buty? Co to za klapki?
Ej, nie wiem, zawsze mi gdzieś zabierzesz. Na, na Sri Lance też zniszczyłam sobie klapki jak płyty.
A co, powiedz mi, co to są za klapki? Jakiej marki?
Takiej marki.
No.
Są drogie rzeczy, kolego.
<laughs> Powiedz, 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 bo chcę powiedzieć, że to będzie test tej marki, tylko nie wiem jakiej.
Nie, nie stać się. Nie będzie lokowania produktów w tym vlogu.
No jesteśmy coraz wyżej. Coraz ładniejsze widoczki nam się robią. O. Słuchajcie, jesteśmy gdzieś w połowie drogi, myślę. Już nawet nie. No tak. Dosyć ciężko się idzie.
Jezu, gdzie ta woda?
Antonina w klapkach ma problemy. No ale myślę, że widok będzie tego warty. Zresztą zobaczcie, jak za nami już się robi ładnie. A wyżej będzie, myślę, lepiej. Także idziemy na pewno. Chcemy dzisiaj dojść na samą górę zamku.
Chcesz usłyszeć, jak nietoperze?
Mówią.
Wiesz, że koronawirus jest od nietoperzy.
Tak. Uuu! No, myślałam, że cię wystraszę.
Mmm, słabe. Co pani tam robi?
Czekam na autobus.
Idziemy.
Czekam na przystanku na autobus. Idę dalej.
Chciałem sobie odpoczywać, jak tam zaraz niejaki nietoperz zza głowy wyleci, to zobaczysz.
Przystanek tu jest zrobiony specjalnie, bo tych, co nie mogą dojść na górę.
Już mamy bardzo blisko. pięć minutek, dziesięć i góra jesteśmy.
Autobus będzie za pięć.
Chodź.
Autobus będzie za dwie.
Chodź. No co, wchodzimy. Trochę się boję tu przejść. Żeby się nie zarwało potem. To jest super spot na foty. To trzeba jakoś się dostać tam, na ten daszek. Dotarliśmy na miejsce. Jak wrażenia?
Pierwsze co, o czym pomyślałam? Chcę cień. <laughs> Nie, bardzo ładnie. Bardzo ładna panorama miasta.
Super, prawda?
To będzie z tamtej strony.
Panorama na właśnie cały Kotor.
Czekamy, aż słońce będzie trochę niżej, bez za...
Tak. Ale myślę, że na drona może być ok. Możemy puszczać.
No to dawaj.
No dobra, no to patrzcie, jakie zrobiliśmy ujęcia z drona. Trzymam. Yeah. Patrz, jaki, patrz, jaki tu ładny widoczek. Tak sobie y, siedzimy, chillujemy i oglądamy zachód słońca.
Chillujemy. Za chmurami.
Ciekawe, ile metrów nad ziemią jesteśmy. Swoją drogą, musimy to sprawdzić. Bo chciałem powiedzieć, że oglądamy zachód słońca ileś metrów nad ziemią, ale nie wiem ile.
Widać nasz samochodzik. Tam, tam, tam.
No, nie przybliżymy. <laughs> Ale co, no. Myślę, że będziemy schodzić, jak już będzie trochę ciemno, co?
Tak, na razie sobie odpoczywamy i podziwiamy widoczek.
No i myślę, że możemy się pożegnać i do zobaczenia jutro.